W dzisiejszym odcinku kupimy sobie najdroższe rzeczy na Funky Friday. Co te chłopaki tutaj robią? Siema chłopaki, jak wam idzie?
Ci to i Feli nawalają w zarąbistą grę.
Cheetos i Freli nawalają! Ale nie, bo to jest easy.
Co to jest?
To jest easy, więc nie będziemy nawet na to patrzeć, widzowie. Tak czy jak, słuchajcie, na samym starcie oczywiście zostawcie łapę w górę, zostawcie oczywiście suba z dzwonem, a jeśli chcecie wygrać jakieś bobuksy, no to właśnie wystarczy zrobić to, co powiedziałem. Plus zostawić komentarz i wbić na grupę Rury Yoshiego. A dzisiaj będziemy kupować najdroższe rzeczy na tym trybie, który ostatnio bardzo trenduje i dosłownie każdy o tym nagrywa, więc stwierdziłem, że powiem dla Puzona, ej stary, czy opłaca się tutaj coś kupić? A on mówi, no proste, że tak, jak wydasz dużo bobuksów, to fajne rzeczy będziesz mógł kupić. Dlatego widzowie, jeśli chcesz zgarnąć 400 robuxów za darmo, to zostaw tutaj lajka, suba z dzwonem, a w komentarzu napisz mi swój nick z Robloxa. Wyniki codziennie na Discordzie Śmieszki Yoshiego, a na strefie Roblox. Ponadto nie zapomnij również o grupie Robloxowej Rury Yoshiego, na której znajdziesz bardzo ładne i tanie moje koszuleczki. Wese daj takiego pięknego tisika. Zapraszam do oglądania. Kupujemy za bobuksy rzeczy, więc teraz tak, kup punkty.
Ale pamiętaj, że widzowie mogą też zagrać, bo równie dobrze te wszystkie rzeczy. Ja na przykład nie wydałem Bobux i kupiłem sobie najdroższą animację, tylko trzeba grać. Także widzowie, grajcie dużo w Funky Friday, bo gra jest zarąbista. I ja tak tylko powiem.
No i dziękuję za tę wypowiedź. Tutaj patrzcie, chłopaki tryhardują.
No.
Dobra, więc tak, podchodzimy sobie tutaj, kupujemy 6000 punktów za pół tysiąca bobuksów, więc w tym momencie zakupione.
Ciężkie widzowie!
No i uwaga, mamy coś takiego jak tagi. Tagi możemy kupić za 15 tysięcy punktów. 15 tysięcy punktów to jest około 1500 bobuksów, więc w tym filmie, widzowie, wydamy 2000 bobuksów na ten tryb. Więc słuchajcie, dokupmy sobie w takim razie punktów. Zobaczymy, do czego ten tag służy, jak on wygląda i tak dalej, bo może wielu z was po prostu nie wie, co to jest, no bo kurde, kto kupuje takie rzeczy, takie pierdoły w takiej gierce komputerowej. Kupimy sobie w takim razie animację najdroższą. Najdroższe animacje mamy tutaj, jak widzicie, no tutaj mamy tanie bardzo, za darmo tutaj za 300, za 400 punktów i tak dalej. Najdroższą mamy Admirał za 1300 punktów, więc w tym momencie kupujemy sobie ją i zakładamy. No i słuchaj stary, ja nawet nie wiem, co to będzie, jak to będzie wyglądać i tak dalej. Dobra widzowie, to słuchajcie, zmierzymy się z jedną osobą, a później po tym pojedynku kupimy sobie tag i zobaczymy, jak on wygląda.
Ty, zostaje, chodź tu! Tu musimy zobaczyć, kto wygra. Kto wygrał?
Zobaczmy, kto wygra w takim razie. I uwaga, Freli wygrywa.
Czekajcie, wygrywa Feli, wygrywa Feli.
No idzie, Freli wygrał, bardzo
Feli wygrał, dobra, no to w takim
Niestety,
dobrze, więc
razie
niestety.
słuchaj, gram z Cheetosem, albo nie, gram z Frelim, bo on przegrał, znaczy wygrał z wygranym, to chodź Freli, w takim razie zaczniemy sobie grać.
pojedynek z wygranym graj.
Przygotuj się, klikamy i teraz tak.
What the shit, Filipku!
Co? Co to za animacja?
<laughs>
No i dzień dobry dla pana. Jak ja siedzę, jak ja mam własnego boomboxa.
Co to jest?
<laughs> Nie, dobra, to jest za mocne. Ej, bo harda odpaliliśmy.
Tryhardujcie, panowie!
Dobra widzowie, ja nie wiem, jak to się dzieje.
Kto to wygra, Puzon?
Co jest w ogóle?
Fuck, Freli dupnął teraz.
Kurczę, to jest ciężkie.
Co jest w ogóle? Czemu my na hardzie gramy od razu?
Łatwa babeczka, co ty gadasz?
Jak łatwo!
Co jest w ogóle grane? Jak my w to grać nie potrafimy, to jest za szybkie.
Nauczycie się, musicie, bo taki jest teraz trend, chłopaki!
Dobrze, dla trendu się nauczymy. Dobra widzowie, słuchajcie, sytuacja jest taka, że no musimy inną odpalić, bo tamto się zesraliśmy troszeczkę, więc słuchajcie, gramy i czekaj, biscuit, biscuit, szukaj biscuit.
Prawda. I
Biscuit, biscuit, taki piesek jest na awatarze i hard, hard.
Gdzie? Ale ja nie widzę tego.
No B! Wpisz w wyszukiwarce prawy górny róg, biscuit.
mam. Wybierz easy.
Wybierz.
Nie, hard, hard wejdź, bo hard jest mega łatwy, naprawdę.
Normal, normal, bierzemy normal, bierzemy normal.
Dobra, normal, normal.
No kurde, zaśniecie, dobra, ja idę spać, chodź teraz, chodź się przylimy.
Klikam. No. Dobra, uwaga. O, jestem pieskiem, uwaga. <laughs> To jest mega śmieszne.
O jest.
<laughs> Dobra, ale ta animacja jest kozacka, widzowie, w ogóle. Pi, pa, pi, pa, pa. <laughs> Ej, ale powiem ci, Freli, że musisz sobie pograć trochę, bo ty tak na biedno.
No kurczę, Imo, ja nie umiem w takie gry zręcznościowe.
O, patrz, patrz, jak się teraz będzie wywalał. Patrz, jak się będzie wywalał teraz. <laughs>
Kurde.
Ja proszę nie mówić zręcznościowe, tylko proszę mówić rytmiczne.
No, bardzo rytmiczna ta gra jest u Freliego w szczególności.
<laughs>
<laughs> No, jak tam, Freli, twoje punkty? No.
Ale gówno to jest.
O. Kurde, za grube palce mam i mi się klikło źle. No i dziękuję, widzowie.
Kurde, jakie... Widzowie, jaka ta gra jest ciężka.
Kurde, ale się wysrałem. No nie, ty mnie doganiasz w punktach! Nie, nie mogę.
Ale pojedynek, Cheetos, patrz na to!
Nie, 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 nie,
Nie u siebie teraz przynajmniej, jak idą łeb w łeb.
Łeb w łeb.
nie.
<laughs>
Kurczę, no nie tak łeb w łeb, jestem kilka...
Ja no już został odstawiony Freli.
Freli w odstawkę! Let's go!
Nie no.
No i Freli
Dobra.
Brawo!
przegrał.
No i dziękuję serdecznie dla pana.
Ej, to jest, widzowie, to jest naprawdę ciężka gra. Bo nie zagram na klawiaturze, która ma 60%. I klikać tutaj, to jakoś dziwnie.
No i co z tego? Co z tego? Tak się tłumacz właśnie, tak się tłumacz.
To wina klawiatury.
Ej, ja też gram do 60. <laughs>
Tak się tłumacz właśnie, frajerze denty. Dobra widzowie, nadszedł czas, żeby kupić tag i zobaczyć, na co wydamy bobuksów. No w sumie generalnie to 1500, więc zobaczmy w takim razie.
Dobra, słuchaj,
A.
Cheetos, a my chodź, idziemy się uczyć.
kupiłeś punkty? Kupiłeś punkty?
Tak, ja już kupiłem. A, czy cheaty?
Słuchaj, tam masz kolorki, co nie?
No. O, no.
2, 5, 5, 2, 5, 5, 2, 5, 5. Tymi jakby kolorkami możesz sobie wpisać do necie, ale to kiedyś, co nie? Bo ten tak będziesz mógł zmieniać.
No. A.
Wybrać kolor.
I napis to jest tag input i możesz kupić właśnie ten tag i możesz na przykład przed nazwą mieć na przykład król, albo według mnie powinieneś nazywać się głupia rura, albo po prostu rura może być.
No to głupia, to rura się nazwę.
To
No.
Chodź, niech oni tu kupują, wydają
proszę.
Czekaj, 20...
pieniądze, chodźmy poćwiczymy, chodź.
A to dokładnie, poczekaj.
O, idę, idę, idę.
2, 1, 3, 7, 6, 6. Zobaczymy, jaki kolor będziemy mieli. Uwaga, w takim razie widzowie, kupujemy tag i mamy tag rura. Potwierdź tag rura? Tak, potwierdzam. Nie możesz...
No i dawaj na czacie.
Nie mogę dać tego rur, nie mogę dać tego tagu.
Bo jest nie ten, bo jest nielegalny jakby, czaisz?
A jakbym dał...
Czyli, że hashtaguje.
A jakbym dał na przykład...
Weź ry 0 ry a. <laughs>
Ry, 0, ry, a. Znaczy 4. Rora będzie w takim razie, widzowie.
Dobra.
Cyk. Jest! Zakupione! W takim razie załóż i uwaga.
No to dawaj, teraz załóż i dawaj na czacie napisz siema do mnie. Ja napiszę ci siema.
Napiszemy siema.
O! Czarny wziąłeś kolor! <laughs>
Czarny kolor! Kolor, let's go! Taki szary, ej, mega spoko w sumie. Więc widzowie, tak to wygląda, więc możemy wyróżnić się na czacie w taki sposób.
A w sumie może być.
No chyba, że ludzie nie będą wiedzieć, o co chodzi z tym Rora. No to troszeczkę sadgę sytuacja. No ale trudno się mówi. O, patrzcie, mamy tutaj pojedynek, zobaczmy w takim razie. No i kto dostaje na dupę? Freli, jaki ty jesteś słaby w tą grę komputerową.
Freli!
Nie, nie, nie. Ja was wyzywam na waszych odcinkach, dzidziusie. A ciebie też w sumie kiedyś. Więc ty się też pierdziel, buraku, co se punkty kupił.
Tak? No.
Ja wychodzę.
No ale proszę zostać.
Ja nie będę. Ja nie będę grał, jaką punkty kupuję zaraz na farmie.
<laughs> Za buksy kupuję punkty.
Za punkty.
Dobra, słuchaj.
Do skilla ci to nie da.
No to dziękuję. Dobra, słuchaj, kupuję jeszcze jedną animację. Kupię sobie jakąś taką tańszą, co nie?
No.
Kupmy sobie, nie wiem, na przykład Pico. Albo, nie wiem, Glitch.
Piku.
Kupię sobie animację Glitch i widzowie, przekonajmy się, jak ona wygląda. Tylko niech Cheetos przestanie grać.
O! Nie, czekaj, to ja z tą zagram chętnie, czy nie?
Nie, ja z Cheetosem zagram.
Oj, oj, oj. Nie, poczekasz? O,
Ja z Cheetosem.
Wygrana!
dobrze, dobrze, dobrze.
Cheetos teraz wygrał. Chodź, Cheetos, gramy.
Wygrał.
Ejaj.
Gdzie jesteś?
Cheetos, chodź.
O, chodź Feli, ja idę posmutać.
Cheetos, chodź. Chodź, Cheetos.
Ta sama mapa?
Nie, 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 nie. Weźmy jakąś inną.
Feli, nie chce ze mną grać.
A którą byś chciał?
<laughs>
No ja mogę zagrać.
Tutaj Funky Friday, normal, poczekaj, to ja już wybrałem,
Dobrze.
Jaką?
Line art, line art. No i zobaczmy, widzowie, czy rozwalimy w takim razie hopa. I jak nowa animacja wygląda.
O kurde, jaki bas.
Czemu ja nie mam tej animacji nowej? Przecież ją założyłem.
A jest, może jest, tylko że jest bardzo słaba.
A możliwe.
O kurde.
To jest...
<laughs>
Co jest? Dobra, okej, kontroluję już trochę. Ty, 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 ty.
Kurde. Dobra, powiem tak. Jeśli Cheetos wygra ze mną, to będę zmuszony mu kupić jakąś animację. O nie!
Ale tryhard wleci. <laughs>
Nie! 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 Nie, nie, nie!
Nie, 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 nie.
No nie, no do dupy, nie! No ja przegram to przecież! Ja dupia, widzowie, napiszcie mi F w komentarzu.
Nie, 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 nie. No nie!
Jest! Jest! Jest!
490 przegrałem!
Jest! Dobrze! Jest! Króciutko z tobą!
Jaki to był fart! <laughs>
Dobrze, widzowie, dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego materiału. Zostawcie lajka, widzowie.
Za chwilę my tu jeszcze mamy pojedynek!
No i zobaczmy, widzowie, patrzmy na pojedynek mistrzów, widzowie, w takim razie.
O, pa, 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 już i pa.
Co tu się dzieje w ogóle?
Ten jaką czaką rzuca.
Dobrze, widzowie, więc patrząc na ten piękny widok, dziękuję wam serdecznie za uwagę, za obejrzenie tego materiału. Puzon 150, Freli 50. No i dziękujemy serdecznie. <laughs> Do zobaczenia, widzowie, w następnym odcinku z tego trybu. Super jesteście. Brr.